Dzień dobry. Przywitałem się jak Cejrowski w dawnych czasach. Jak WC Kwadrans prowadził i kubkiem trzaskał o biurko. Tak jakoś to pamiętam. Bo tak, jestem aż tak stary. Cześć. Pomyślałem, że korzystając z dnia bez pracy, mogę nagrać jakieś krótkie wideo o tym, o czym grzebałem w Aronie. Ostatnio wrzuciłem taki bardzo roboczy filmik z komóry, ze sterowania i z tego, jak się w miarę na razie udaje ogarniać jego zupełnie nieautonomiczne, niezapisywane, nieprogramowane, ale po prostu ruchy na żywo. Co jest grane? Generalnie rzecz biorąc, aktualnie Aron jest podpięty przez USB, wykorzystywane jako port szeregowy do rozmowy z ESP32, który jest jego mózgiem, do kompa, z którego wysyłam odpowiednie komendy w postaci stringów na UARcie i on wykonuje pewne ruchy. Jakąś chwilę temu pytałem na grupie o wasze sugestie co do może jakiegoś eleganckiego sposobu rozprawienia się z tym obsługiwaniem komend przez UART. Pojawiło się kilka głosów, bardzo dziękuję. Znalazłem też historycznie starą implementację w formie biblioteki czegoś takiego, bo już tam chyba dziesięcioletnią, ale bardzo fajnie działa i pozwala to zrobić w taki sposób bardzo elegancki, to znaczy możemy przywołać jak gdyby słowo komendy, powiązać z odpowiednią funkcją w programie, tak jak się to robi, gdy obsługujemy na mikrokontrolerach serii ESP na przykład zapytania z serwera www. Dzięki czemu udało mi się pozbyć w kodzie Arona bardzo wielu ifów, czy tam case statementów na rzecz po prostu takiej fajnej listy. Jeżeli dostajesz komendę taką, wykonaj funkcję taką. Ta funkcje potrafią potem odczytywać kolejne parametry, które pojawiają się w ramach wysłania tej komendy. I jest to takie całkiem, całkiem przejrzyste i szczerze powiem, że sprawia mi frajdę, jak z tym pracuję. Tak przy okazji, jeżeli słychać kompa od mojego syna, że sobie tutaj, że tak się powiem, wentyluje, to musi, bo pobiera dla Tymka nową Forzę i jeszcze mu trochę zostało, bo kto to widział, żeby gra zajmowała 101 gigabajtów. To się ściąga z prędkością 57 mega na sekundę teraz, to i tak się wlecze. O tempora o mores. Wracając do Arona. Mam zatem Arona, który jest kontrolowany zdalnie i może wykonywać pewne podstawowe ruchy. Ostatnio pokazywałem, tutaj może go uruchommy, niech on sobie stanie. Pokazywałem, że mam napisany kawałek programu w Pythonie, takiego trenażera znowuż, dzięki któremu mogę go ruszać lewo, prawo, badając jak gdyby reakcję na te serwa, które są tą nową osią obrotów w porównaniu do poprzedniej jego wersji. No i to winno działać tak samo. Od tego czasu dorobiłem sobie jeszcze ruszanie w przód, w tył.
A skoro mam lewo, prawo i przód, tył, to zrobiłem sobie taki wirtualny joystick tutaj, dzięki któremu mogę jak gdyby wykonywać połączenie tych ruchów, czyli tak naprawdę Aron może kręcić się wokoło. To, tu, czy tu, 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 robić różne takie rzeczy. I to jest bardzo fajne. Na razie to działa globalnie dla wszystkich czterech nóg jednocześnie, jako taki system zrealizowany, że każda noga czy każde serwo ma taką swoją pozycję zerową, a te ruchy joysticka czy tutaj innych różnych kontrolerów z tego trenażera każą wprowadzać deltę względem tej pozycji domowej, nazwijmy ją. Mając to tak zrobione, to dzisiaj jeszcze, jako ostatnią rzecz, dodałem sobie możliwość regulacji wysokości bazowej, czyli możemy to, co wszystko robiliśmy przed chwilą, realizować teraz na różnej wysokości nóg. To, co mam zamiar zrobić dalej, to właściwie już tylko i wyłącznie rozdział tych komend teraz także na poszczególne nogi, dzięki czemu będę się mógł zacząć bawić z jakimiś tam poszczególnymi, powiedzmy sobie, kombinacjami, czy dzięki tym ruchom lewo-prawo, które są teraz możliwe do wykonania, czy jestem w stanie na tyle odciążyć poszczególne nogi, żeby ją podnieść bezpiecznie, utrzymywać się jednocześnie, nie przewracać i utrzymywać się stabilnie na trzech nogach tylko, co w moim zamyśle przynajmniej jest tym pierwszym krokiem do tego, żeby zrobić racjonalne jakieś próby chodzenia, takie bardziej przemyślane niż te, które próbował i lepiej lub gorzej, raczej gorzej, realizował Aron w wersji pierwszej. Co jest fajne, to to, że przy delikatnej modyfikacji rozkładu masy on na tych serwach, które tutaj mam użyte, tych 996, jeżeli dobrze czytam, High Torque Ones, jest się w stanie podnieść, opuścić, ruszać, podskakiwać to raczej nie będzie, ale nie jest źle i to z tego jestem zadowolony. Jestem też bardzo zadowolony, tak jak powiedziałem, z tego sposobu komunikacji, wysyłania tych poszczególnych komend i myślę, że to jest też dobra okazja, żeby może poopowiadać tak trochę bardziej w szczegółach o tym, co i jak z tym Aronem jest zrobione, z czego on się składa od tej strony takiej bardziej programistyczno-informatycznej, bo ta część mechaniczno-elektroniczna też nie jest jakaś szczególnie skomplikowana i już było o tym mowa, choć może i dobrym pomysłem jest zrobić taki przegląd po wszystkim poniekąd. Także spróbuję odpalić jakieś nagrywanie ekranu z laptopa, zmienić być może kadr i pokrótce poopowiadać, co ten komputer jeden i drugi robi, że ten Aron tutaj się rusza. Dobra, lecimy. Mamy nagrywanie ekranu.
Aron na pierwszym planie. Ja wypadłem poza głębię ostrości, co przy mojej urodzie jest raczej dobrym pomysłem. Na początek chciałem pokazać, jak wygląda ten trenażer i to, co przed chwilą Aron wykonywał te ruchy, jak to jest jak gdyby zadawane z tego prostego interfejsu graficznego. Mamy tutaj kilka sliderów, które pozwalają podnieść Arona, opuścić Arona, ustawić żądaną wysokość. No i mam takiego wirtualnego joya, którym ruszając miącham Aronem i kręci kółeczka. Na wysokich nóżkach możemy kazać mu kręcić kółeczka na niskich nóżkach. Jak widzicie, trochę nawet podskakuje. No to teraz na wysokich nóżkach. No i tak się bawimy. A jak to jest realizowane? Jakby tak popatrzeć na dół ekranu, to tam są wysyłane pewne polecenia. Jest hasło CIRC, skrót od Circle, i dwa kąty. W tym przypadku ostatnie było minus 5 i minus 11. I to jest wszystko, co w tym przypadku poszło do ESP32, które rządzi samym zachowaniem Arona. A jak to jest zrobione już w Aronie i co tam w środku siedzi, to może wyłączę zasilanie serwomechanizmów, bo Aron na mnie warczy. Przerzucimy się do Arduino IDE i zobaczymy, co tam siedzi. Popatrzmy zatem na kod, który tak naprawdę steruje tym ESP32. W poprzedniej wersji Arona stał tam też serwer www, który serwował stronę internetową, dzięki której można go było obsługiwać. Tego jeszcze tutaj nie ma. Na razie interakcja odbywa się tylko poprzez wykorzystanie portu szeregowego i komand wysyłanych po UARcie. Ale jak to mi się uda doszlifować do takiego poziomu, że będę z tego zadowolony, to właśnie mam misterny plan, jak gdyby przenieść interfejs, który przed chwilą pokazywałem w Pythonie zrobiony, na stronę www z wykorzystaniem JavaScriptu i żeby można było podobne interakcje wykonywać już bezprzewodowo, łącząc się z tym piesełem za pomocą Wi-Fi, które będzie wtedy stawiał. Ale o tym później. Teraz co tu jest? Jest to generalnie dość prosto zbudowany szkic, który sprowadza się do tego, że mamy obsługę driverów PWM 16-kanałowych, tych PCA 9685. Mamy tutaj dwie sztuki. Dwie sztuki, dlatego że biłem się od jakiegoś czasu z problemami z serwomechanizmami i rozwiązaniem, które aktualnie działa, jest używanie dwóch zamiast jednego, ale o tym już mówiłem w poprzednich jakichś tam wideo czy wpisach na grupie, więc nie, żeby nie zaśmiecać, to po prostu są dwie sztuki. Jakieś podstawowe ustawienia, które są związane z tym, jakie serwo mają maksymalną, minimalną wielkość impulsów w PWM-ie, żeby działać poprawnie. Basic stuff, zabrany tak naprawdę z tutoriali związanych z obsługą tego PCA.
Trochę zmiennych podefiniowanych. Mam takie tablice, które przechowują wartość kątów dla każdego z 12 serwomechanizmów, a właściwie 16, bo na to jestem już mentalnie i programistycznie tutaj gotowy, które są wykorzystywane w Aronie. I teraz tych tablic mam kilka. Mam servo 0, to jest pozycja taka wstępna, domowa, zaprogramowana na stałe. Servo target to jest cel, do którego ma każde serwo w danym momencie dążyć w postaci kąta ustawienia każdego z tych serw. To znaczy, że jeżeli Aron nie wykonuje już żadnego ruchu, to znaczy, że wartość kątów poszczególnych serwomechanizmów jest właśnie z tej tablicy servo target. Servo home to jest pozycja domowa. Właściwie, gdyby nie grzebać w niczym za bardzo, to pozycja zerowa i domowa byłyby takie same. Ale pozycja domowa jest na przykład modyfikowana przez zmianę wysokości. Zmieniam to wartości w pozycji domowej, jak gdyby bazowe kąty dla serwomechanizmu w zależności od wysokości, a te wszystkie ruchy, które były pokazywane przed chwilą, odbywają się w odniesieniu do tej wartości ze zmiennej servo home, z tej tablicy. Servo inverse, no to jest taka tablica, która zawiera wartości typu prawda fałsz, która mówi o tym, czy dane serwo winno dostać kąt, który jest podawany wprost, na przykład 30 stopni, czy powinno to być 180 minus 30 stopni. A dlaczego? No to jest kwestia tego, czy ono jest z lewej czy z prawej strony zamontowane naszego Arona, no bo jeżeli serwo jest zamontowane z lewej, na przykład jest wprost, a jak jest zamontowane z prawej, to serwo jest fizycznie obrócone o 180 stopni, więc niejako jego oś kręci się zamiast od tyłu do przodu, to będzie się kręcić od przodu do tyłu, liczyć kąty od 0 do 180. Dlatego, żeby nie musieć się nad tym zastanawiać, jeżeli wysyłam do tego serwa, to czy powinienem wysłać wprost wartość kąta, czy powinienem to przeliczyć, robiąc 180 minus tą wartość. Definiuję sobie po prostu, że któreś z tych serw są odwrócone, a funkcja, która wysyła te dane, już załatwia to za mnie, napisane to jest raz i nie muszę się tym więcej przejmować. Trzeba sobie życie ułatwiać. Servo current position, czyli servo current to jest jak gdyby aktualna pozycja serwomechanizmu i o tym za chwilę powiem, dlaczego to nie jest, do czego jest mi to potrzebne. No i generalnie rzecz biorąc servo ramps, jakieś tam inne, nie będę tu chodził za bardzo w szczegóły. Tutaj co jest fajnego? Fajne jest to, że wykorzystuję, tak jak wspomniałem, tą bibliotekę Serial Command. Pobrałem z GitHuba, tam informacje a propos autorów i wszystko są w niej zawarte. Warto zerknąć, jak ktoś potrzebuje czegoś takiego. Tworzę sobie taki obiekt sCommand, który służy do obsługi tej komunikacji po UARcie, interpretacji odebranych poleceń.
A tutaj jest to, co nazwałbym tym creme de la creme, co sprawia mi taką frajdę, że jest właśnie w ten sposób zrealizowany, to znaczy powiązanie pomiędzy komendą odbieraną na UARcie, a funkcją wykonywaną w programie, która realizuje zadanie związane z tą komendą. I to jest super. Czyli na przykład jeżeli odbieram na UARcie powiedzmy sobie hasło, polecenie H, jedną literę, to to znaczy, że mam wykonać powrót do pozycji domowej. I funkcja, która to realizuje tutaj w kodzie na ESP32, to jest make homing. Wywołana jest ta funkcja i w niej już mogę bawić się kodem w tym konkretnym miejscu, które ma wykonać konkretną pewną rzecz. I tego, jak widzicie, jest dość dużo. Niektóre mają więcej, niektóre mniej sensu, ale wygodnie i w taki estetyczny sposób się tym można bawić. Co tam dalej? Jakieś przygotowanie tego wszystkiego przy uruchomieniu się. Tutaj pętla, która sprawia nic innego, jak tylko to, że w momencie po resecie, zanim wszystko wystartuje i mogę już używać, to dioda LED, która jest taka niebieska tutaj, która jest częścią płytki ESP32, miga sobie coraz szybciej, żebym wiedział, że coś się dzieje i się nie zawiesiło. Potem właściwie rzecz biorąc wchodzimy w tą główną pętlę. W tej głównej pętli są trzy takie, ja wiem, trzy. Jest kilka ważnych kroków i poza tym nic się nie dzieje. Pamiętam sobie aktualny czas wejścia w pętlę, żeby móc wprowadzać delay od ostatniej interakcji, czyli żeby niekoniecznie wysyłać informacje do serwomechanizmów tak szybko, jak to jest możliwe, ale żeby móc regulować interwałem czasowym, w jakim mamy to robione. Potem jest taki kawałek kodu, który może realizować przypisanie takiego testowego ruchu, który po prostu porusza wszystkimi serwami jednocześnie w pewnym zakresie. Jest to tylko przydatne po to mi to było na początku, kiedy uruchamiałem i chciałem zobaczyć, które serwo chodzi, które serwo nie chodzi. Teraz to zostało, to nie przeszkadza, mogę to w każdej chwili też komendą po serialu uruchomić. Fajny do debugowania hardware'u. A tutaj jest to wszystko, cały engine pracy jak gdyby tego Arona jest w tych kilku liniach kodu. To znaczy, na początek sprawdzamy, czy od ostatniej chwili czasu, kiedy wykonywana była pętla główna, minęło przynajmniej 2 milisekundy. To za szybko jest, ale tak sobie na razie wpisałem. Po czym co robimy? Potem zapamiętujemy aktualny czas wykonania, to będzie potrzebne, żeby wiedzieć za chwilę, czy upłynął odpowiedni czas. A następnie lecimy po wszystkich serwomechanizmach i sprawdzamy, czy aktualna pozycja serwomechanizmu zapisana dla danego serwomechanizmu, który tutaj jego numer to jest S w tej pętli, servo current, jest odległa od servo target więcej niż 1 stopień. Jeżeli tak jest, to przesuwamy to serwo o malutki fragmencik. Nie o całą deltę, o całą różnicę, tylko do nowej pozycji, która jest obliczana na podstawie tego, że bierzemy Aktualną pozycję razy pewną wartość mniejszą od 1, w moim przypadku to jest typowo 0,95, plus pozycja docelowa razy 1 minus 0,95, czyli tak naprawdę 0,05 razy pozycja docelowa. Jest to takie temporalne wygładzanie ruchu, żeby to nie był jeden najszybszy możliwy ruch dla serwomechanizmu, tylko żeby on się zbliżał nieliniowo, zwalniając, dojeżdżając jak gdyby do końca. Tą interpolację można wykonać na wiele sposobów. To jest bardzo łatwa w implementacji i fajnie się sprawdza, na razie przynajmniej, więc jest zrobiona w ten sposób. Być może okaże się koniecznym wprowadzenie interpolacji liniowej w pełnym zakresie ruchu, liniowej z perspektywy czasu jak gdyby, ale to też nie będzie jakoś wielce skomplikowane do zrobienia. No i generalnie rzecz biorąc to tyle. Jeżeli serwo jest tam, gdzie ma być, to się nie będzie ruszać, nie będzie dostawało żadnej nowej pozycji do wykonania, a jeżeli nie jest, no to dostanie adekwatną informację. Cała reszta w tym całym pliku to są już funkcje wykonujące poszczególne. Gadałem i gadałem i nie zauważyłem, że skończyło mi się miejsce na karcie pamięci i nie mam bladego pojęcia, w którym momencie przestałem się nagrywać. W każdym razie najprawdopodobniej powiedziałem przed chwilą, jak działa główna część programu, a te wszystkie wchodzenie w szczegóły i jakieś gadki następne to może zostawię sobie na następny raz. Bo przyznam się szczerze, że na tej karcie pamięci, jak się okazało, też nie mam za dużo miejsca. Muszę w końcu posprzątać. To skoro poopowiadałem troszeczkę o tej części informatycznej Arona, tak mniej więcej, to może jeszcze tylko tak napomnę, że ciągle on jest zbudowany w ten sposób, że mamy serwomechanizmy, tak jak mieliśmy, mamy ESP32, które nim zarządza, no i mamy te dwa moduły sterowania serwomechanizmami. To zmieniłem, ale to niewiele fizycznie pomogło, to takie eksperymentalna jak gdyby zmiana z mojej strony była. To dorobiłem sobie taki tutaj spreader zasilania, jakby go tu pokazać, o, to znaczy, że doładowałem 2200 mikrofaradów kondensator na linii zasilającej serwa i zrobiłem sobie taką osobną własną płytkę, która zajmuje się tylko i wyłącznie tym, że bierze sygnał z tego PCA, ten sygnał PWM i wkłada go na jeden pin, a pozostałe dwa piny, które zasilają serwa, zasila bezpośrednio z przetwornicy, filtrując jednocześnie dużym kondensatorem elektrolitycznym, żeby na pewno był zapas prądowy do działania. Fizycznie to wszystko teraz działa, ale ja się spodziewam, że tak naprawdę największym efektem tutaj jest to, że podobierałem z tych wszystkich serw, które miałem, takie, które działają od razu też, a nie sama zmiana zasilenia. Co było praprzyczyną tych moich kłopotów z serwami, ciągle nie wiem. Spodziewam się, że być może po prostu serwa są nie najlepsze jakościowo, przynajmniej te, które udało mi się kupić. Może zmienię je na inne i zobaczymy wtedy. Ale na razie działa. Jest potencjał. To, co chciałbym zrobić jeszcze, to dopisać teraz kod, który pozwalać będzie na Modyfikację pojedynczej nogi i nałożenie tej modyfikacji na to wszystko, co się dzieje teraz z tymi wszystkimi. No i jeżeli to się uda jakoś sensownie zrobić, to myślę, że to już będzie taki etap, który będzie potencjalnie przyczynkiem do jakichś prób poruszania się. Takiego w sensie przemieszczania się, bo ruszać to my się już ruszamy z Aronem. To chyba tyle w ramach Aronowych aktualizacji. So far so good. Nie spodziewałem się, jak rozpoczynałem budowę czworonożnego robota, że będzie to o tyle bardziej skomplikowane, ale też przyznam się szczerze, że jest to coś, co daje zaskakująco dużo frajdy, jak już się uda coś zrobić. Także świętujcie niepodległość, cieszcie się, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia znowu. Cześć!